Witajcie. Nagrywałam ostatnio odcinek na temat narracji o swoim życiu i dzisiaj chcę ten temat jeszcze poszerzyć. Narracja o moim życiu, czyli jaką mam opowieść o sobie, o najbliższych, o swoim małżeństwie, partnerze życiowym, dzieciach, rodzinie, pracy, kolegach z pracy, pracownikach, szefie. Narracja o swoim życiu, czyli opowieść o tym, jaki jestem, jaka jestem, takie powtarzane regularnie prawdy na temat tego, jaki jest mój świat. Czasem opowiadamy i mówimy, bo ja muszę walczyć z czymś, albo bo ja muszę coś pokonać, bo ja zawsze muszę walczyć o swoje na przykład. Jeżeli zauważysz i dobrze pomyślisz, co mówisz, mówiąc o walce, o pokonywaniu, to masz szansę tą narrację zmienić. Gdy twoja opowieść jest o tym, że ciągle walczysz, to możesz ogłosić pokój. Kiedy ogłosisz pokój, kończy się walka i możesz po prostu zdecydować i podjąć działania, zamiast jak dotychczasowo walczyć. Często też lubimy powtarzać historię o swoim partnerze życiowym, skupiając się na tym, jaki jest, jaka jest. Przez to przegapiamy tak naprawdę to, co dzieje się każdego dnia, bo już z definicji w tej narracji życiowej wiemy, jaka ta osoba jest. Często słyszę też od szefów, którzy opowiadają o tym, jacy są ich pracownicy. Jeżeli pracownicy są w porządku, jeżeli ta narracja jest pozytywna, to prawdopodobnie też zespół jest pozytywny. Jeżeli moja narracja o zespole jest taka, że oni zawsze trzy kropki i tu coś negatywnego, oni nigdy trzy kropki i coś negatywnego, mój zespół zawsze, mój zespół nigdy, to prawdopodobnie ten twój zespół też taki jest. Podobnie o szefie. Jeżeli wciąż powtarzam, jaki ten szef jest i to jest negatywne, to pewnie tak jest, bo skupiam się na tym, bo to w pewnym sensie w swoim życiu kreuję. Dlatego usłysz swoją narrację o swoim życiu po to, żeby móc ją zmienić. Żeby zmienić ją dokładnie w takim kierunku, jakim chcesz, żeby twoje życie było. Pozdrowienia.